Mi się wydaje, że to może być... E, bo jedyna sprawa, która tu była kolorowa, to były te samochody. Pamiętasz?
No, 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 no.
No, ale ja, ty, ja miałem chyba z osiem samochodów, a ty miałeś trzy. O, są cztery, patrz.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Dwa, dwa czerwone, jedno zielone.
No, cztery.
Dwa czerwone, jedno zielone, jedno niebieskie. Dwa czerwone, jedno zielone, jedno niebieskie. Czyli żółtego nie ma.
Czyli zero.
Nie, bo tutaj po prostu kolorami trzeba, wiesz?
No dobra, dobra, dobra.
Halo, mogę wejść? Mogę wejść? A tym. Czerwone, czerwone, zielone, niebieskie. Okej.
Dobra.
Dawaj, zjeżdżamy. Tym razem musimy zrobić speedrun po te klucze.
No. Żeby nie zginąć, żeby nie zginąć.
I... No. Albo tam... Co się dzieje z tą latarką? Tam może coś się... Jest! Idzie!
O kurde.
Idzie, uciekaj!
Drzwi, drzwi, drzwi. Idziesz?
Tak.
Drzwi? Czekaj, zamykaj.
Co? <laughs> Oj.
O nie. No, czekaj, zginę od niego.
Drzwi nie... Zamknąłem drzwi od szafki, niechcąco.
Zginę od niego, poczekaj. Siema. Ja zginąłem od niego. Kurde.
Coś musieliśmy pominąć, jakiś klucz.
No, ale, ale było, ale było tak dobrze. Jak już jesteśmy.
On tu gdzieś jest, on tu musi...
O, chodź do drzwi, chodź do drzwi.
Kurde!
Zamykaj. Dobra, dobra.
Easy.
<laughs> Takie, o kurde.
Ale, ale easy. Byłeś tu, byłeś.
To jest chyba najgorszy level, jaki jest.
A tu się da szafki otwierać? Nie.
Nie, tych nie. Tutaj nic nie ma.
Czekaj, sprawdzam gdzie jest.
Tam poszedł chyba tam do tyłu.
Tam idzie, tam idzie, patrz. Tam jest, daleko. Oj, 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 no bo tam mieliśmy iść.
Ja biegnę tu, ja biegnę tu. Dobra. A tu jest ten na klucz, tu są te pokoje, dobra. To jest jeden klucz.
Biegnie gdzieś, biegnie.
Chyba do mnie, chyba do mnie. Tak, do mnie, do mnie pobiegł.
Dobra, widzę. To ja w tym czasie mogę tutaj wbiec. Jest tu pokój?
Tak, ja mam tutaj szafki jeszcze, ja mam tutaj jeszcze szafki.
Nie ma pokoju!
Ej, jest problem.
Goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Ej, mam, mamy chyba wszystkie klucze. Jednego klucza nam brakuje. Jednego klucza nam brakuje.
Nie, nie żyję.
No, to...
No ta. Musi być klucz. Excuse me, powiedział!
Ej! O, co, co się stało?
Powiedział excuse me. Excuse me powiedział. I mu zamknąłem drzwi przed mordą.
Po co?
Dobra, uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Dobra. Jej!
Ja.
O mój Boże. Ja pamiętam, że tutaj nas zlagowało.
Tak. A co ci się wtedy stało? Internet ci wywaliło?
Chyba tak.
O, teraz mam dobrze ręce.
Najwyraźniej.
A gdzie jest moja latarka? Poczekaj, muszę sobie ją...
Inwentory. Ej, o co w tym chodzi w tym levelu?
A, ona potrzebuje innej latarki.
Boję się.
Nie wiem, co to jest za level. Nie wiem. Nie, nie wyróżnia się jakoś bardzo. Ej, tutaj, patrz, ile tutaj rzeczy jest.
Exit.
Almond water.
Gdzie?
Tutaj.
Ale to, ale nam to chyba nie jest potrzebne nawet.
Bior... Czekaj, biorę dwa almond water i chcę sobie odbagować latarkę. Okej, działa. Ale tu jest ciemno.
Jak w mojej dupie. No otwórz.
No, ja otwieram. A.
A, to fajny pokój.
To chyba jest spokój do chowania. Taki stricte.
Nie, proszę, otwórz, ot, ot, otwórz, no otwórz, otwórz, otwórz.
Otwieraj!
Ej, to, to są, ej, co, czekaj, co tutaj jest?
Poczekaj, czy...
Są jakieś te, jakieś
Nic tam nie ma.
rurki z gazem.
Ej, może tu w tym poziomie nie musimy zbierać, tylko mam po prostu uciec. Bo to są ciemne garaże.
Nie jestem ciemny.
Bardzo jest ciemno, nic nie widzę.
Ja widzę, ja widzę przez latarkę, bo ja gram, wiesz, na komputerze.
Ale ja też mam latarkę, ale tak... O, jest zejście na dół!
Ciekawe jak...
Zejście na dół jest.
Boję się, że coś może wyskoczyć, tak szczerze.
No, ale tutaj jumpscare to byłoby najgorsze, co mogli zrobić w takim miejscu.
No. No.
Tutaj nie. Przejdę sobie tutaj.
Ciekawe jaki, ciekawe jaki tutaj potwór, czekaj. Ej, tu coś jest.
Dobra, ignoruję to.
Ej, wracaj, wracaj. Mam coś.
Co?
Jakby, no to jest jakieś przejście.
O! Co, co to jest, winda?
Winda, winda. Aha, okej.
Co? Jaka fajna. O, jedziemy na dół.
Okay. W Garry's Modzie podobno.
No, w sumie tak.
O, przeszliśmy.
Czekaj.
O kurde.
What the fuck?
Dzień dobry, co się dzieje? O, exit.
Jakie duże drzwi. Drzwi są, patrz, ej, chodź, drzwi duże.
Boże, to mało powiedziałem.
Nie działają.
Ty, czekaj, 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 co to jest? Stay in the light.
Nie działają drzwi. Patrz, jest exit.
Otwórz.
No to... <laughs> Eee, to jest, to jest ten, The Hub to jest, The Hub.
Jakieś... O.
To jest, to jest taka podziemna ulica.
O.
Metro można powiedzieć.
Ciekawe, pewnie, pewnie będziemy uciekać. Run for your life.
Nie. The Hub to jest... Ej, w, ogólnie z Wikipedii to The Hub to jest taki zbiór wszystkich leveli.
Aha. A faktycznie tutaj, faktycznie tu jest wyjście.
Czyli możliwe, że tutaj... Czekaj, tu są drzwi. Jeszcze jedno wyjście? <gasps> Wychodzimy z Backrooms. Dobra, koniec gry. <laughs> Co tu masz?
Serio? Nie. Aha, security check. Ej, nie.
Daj mi, daj mi zrobić, daj mi, daj mi zobaczyć, co tam jest.
Adam, Adam.
Daj mi to ogarnąć. Wyjdź z tego, wyjdź z tego.
Skraszowało mi <laughs> Backrooms.
<laughs> Skraszowało Backrooms. Dosłownie kliknąłem security coś tam i mi skraszowało Backrooms.
Mm. Jest!
Ja.
Jest!
Dobra, o, działa, działa.
Jest! Jest! Jesteśmy uratowani! Dobra.
Jej!
Ej, patrz! Tu jest tunel. Jaki w... O nie, nie można pójść. Scam. Dobra, idę do tego, idę do tego exit.
No nie, no tam.
Exit, exit.
Dobra, to dawaj.
Ej, teraz ja otworzę.
Ja, dobra, żeby mi, żeby mi nie skraszowało.
Może... I biegnę. Otwieram. I bum. Co to jest?
A co tutaj trzeba zrobić?
Co?
O, co?
Ej, co ja zrobiłem? Halo?
Czy ja...
Zamknęło się.
Czy muszę otworzyć i od razu wchodzimy?
Dobra, to otwieraj.
Ale jak?
A ja, bo ty klik... Ale jesteś w tym?
Bo, boję się, że mi się skraszuje, tak szczerze.
Dlaczego? Ej, ja nic z tym zrobić nie mogę. Poczekaj, odejdźmy. Ej, odejdźmy od tego.
O...
Ej, odejdź do tyłu. I teraz musimy wejść. O, teraz działa.
I co? I co?
Y, mamy ciemność, jak w pupie.
Poczekaj, poczekaj, bo ja latarkę muszę wziąć.
Mam panel kolejny, poczekaj, mam panel. Jakieś kropki.
Mam latarkę, mam latarkę. Gdzie jesteś?
Ładuję moc, ładuję moc.
O! Ej, to są backroomsy, wróciliśmy.
Naładowałem się. Tak, to jest level zero.
Ale po co?
Jej. Patrz, komputery. Komputer. Ej, tu są poziomy. Ej, poziomy, weź sobie inny komputer, sprawdź. A co tam ci się wyświetla?
No, y, password muszę wpisać.
Tu jest, tu jest jakaś kartka. Jest napisane...
Y,
Jest napisane it heard I O U. It heard you.
czyli to słyszy ciebie, ale...
It heard you. It heard you. Bo tu są jakieś inne, ale przekreślone.
A to jest hasło, to jest hasło, poczekaj, to jest chyba hasło.
O to sprawdź.
Czekaj.
Tu są jakieś inne drzwi, elevator.
I... Poczekaj. I...
Heard you.
Heard Y O U.
You.
Jest, zadziałało.
Dobra. I co tam?
I teraz mam level zero, garage, gate, zero zero jeden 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 zero jeden zero. I taki są same, i są same jedynki i zero.
A, <laughs> okej. Ej, a sprawdź, sprawdź garaż. To jest ten, co my byliśmy przed chwilą, w tych wszystkich poziomach kropnych.
Tak, tak, Habite zone.
A. A, a, te, a ten gate kropka exe?
Ro, ro, no tylko run.
No to run zrób. Run for your life.
Don't show this warning again. Unlockowałeś... Okej, i co? No i co?
Odblokowałeś coś? Co odblokowałeś?
No właśnie nie wiem. Czekaj, it.
Ale co tam jest napisane?
Poczekaj, poczekaj, it, heard, O, U.
Robię za słońce.
Co? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Gate. Piszę, do you want to unlock e, restricted areas? Organizacja Major Explorer Group. Typ coś tam i ja klikam run, to jest you've unlocked the high security gates.
No to, ej, może, ej, może tą bramę, co nie mogłem otworzyć tam, w tym, w tym co byłeś, że X U, czy tam coś.
E, właśnie, ej, dobra. Czekaj, to wracamy, musimy wrócić.
Dobra, idziemy. Chodź. I przytulam drzwi.
Pra, pra, ej, prawie mi te drzwi zamknęły, prawie.
Przeszedłeś. Gaśnica kolejna. Dobra, tu mamy dużo drzwi. Ale które to były te nasze? Patrz, dziewięćdziesiąt cztery, trzydzieści siedem, cztery, jeden.
E, no, nasze były chyba tamte, bo nie, bo my się zrespiliśmy dosłownie, my się zrespiliśmy dosłownie na, na środku.
O nie, jeden to... Tak, to jest tu, patrz, tutaj. Ej, chodź. Zgadłem. To jest to, gdzie my mieliśmy być.
Aha. A, loading, aha. Dobra.
Okej.
Tutaj. Ej, co ja mam tutaj zrobić?
Oj.
O! Działa.
To ja sobie wezmę latarkę do ekwipunku.
No.
Ej, miga światło.
Ej, coś coś mrugało.
Oj, zgasło.
O! Smilery, chyba.
Cze.
Smilery?
Nie wiem.
Ej, co się dzieje? A! Smilery tu są jakieś.
Tak, to są, tak, smilery.
Czyli trzeba w świetle zostać.
Dobra.
Jak mruga, to chyba się gasi. Nie, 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 ja nie idę dalej.
Szybko.
Nie, ja nie idę dalej.
Muszę przebiec. Przebiegłem.
A, siema.
Jestem. O, tak, smiler. O, jaki ładny. Patrz, jaki fajny. Ty patrz! Patrz, co tutaj jest napisane. Made in Poland.
Gdzie?
Made in Poland.
<laughs> Ej, co jest? Dobra, czekaj.
Ej, patrz, tutaj są drzwi jakieś.
Czekaj, teraz będzie trzeba...
Poczekaj, drzwi tu są.
Ej, teraz będzie, teraz będzie trzeba biec, chyba jak tego, jak... No.
Ja tam drzwi... Ja tam drzwi otwieram.
Nie, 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 za szybko mrugało, za szybko mrugało.
O, otwieram te szafki. Almond water. Nie przyda się. Weź sprawdź tam sobie.
To, a co to, to, to?
Otwórz sobie po kolei.
Almond water. I almond water, dobra.
Dobra. Teraz będę biec, teraz będę biec.
Ja też, ja też.
Run for your life. O nie, nie biegnę.
Nie, nie. Ale to on, a nie. Czekaj, bo to trzeba, czekaj, bo to trzeba obliczyć, to trzeba obliczyć, co, co, jak, jak się zaświeci, to co ile trzeba.
O.
Czekaj.
Dobra, biegnę. Biegnę, biegnę, biegnę.
No to biegnij, biegnij. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Kurde, spociłem się. Dobra, jestem, jestem, żyję.
Sześć sekund, jak zamruga. Trzeba czekać.
Okej. Mam kolejne szafki. Nie wiem, tu coś może być w tych szafkach? Dobra, nie, nie umiem ich otwierać nawet. Mam dwie lewe ręce. Dobra, chodź tutaj, biegnij.
Nie, nie zdążę.
Zdążysz.
No! Jezu, jaki fart.
O, cześć. Teraz będę biec, jeżeli nie zamryga.
Dobra, ja nie biegnę.
Oj, dobra, nie żyję. Nie żyję.
Ja spróbuję przejść, ja spróbuję przejść.
Dobra, dawaj. Ale tam dużo tych pokoi jest, bardzo do przebiegnięcia.
Ja zdążę. Dobra, zdążyłem.
Dawaj.
Mam, mam nowe szafki. O!
Co się stało?
Przyszedłem.
Jak przyszedłeś? This way to supposed...
No jesteś ze mną.
Poczekaj, czekaj latarkę, muszę sobie latarkę wziąć. Nie mam it...
Czekaj.
A, nie mam itemów.
Station, station in, if and... Do, do fun chyba idziemy.
Do fan chcesz? Chcesz być fan?
Chcę być fun.
A ja nie wiem, co tu w ogóle... Co tu może być w tym?
Ja może, a może to trzeba na przykład gdzieś przychodzić, bo...
Nie wiem, w rurę mam wejść. Patrz, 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 poleruję, poleruję, poleruję ru rurę.
No, to, no tak, a dlaczego nie? A dlaczego by nie?
O, jaka ładna rura.
Dobra. Ej, ta latarka tutaj.
Poleruję. Dobra, dawaj, dawaj.
Oho!
Ja chcę.
Wow! Wow! Coś nas goni!
Uciekaj. Już nie. Ty to się cofnęło.
Jak już nie?
Cofnęło się.
Gdzie jesteś?
Tutaj, za to, tam gdzie ty biegniesz. To się cofnęło.
Poczekaj na mnie.
Biegnie, biegnie! Uciekaj! To się cofa. Ej, tam chyba nie możemy wejść. Tak mi się wydaje.
Biegnie?
Nie, nie biegnie, ale tam, jak tam podchodzę, to on się pojawia. Czyli chyba nie możemy wejść.
Czyli tam...
Czyli w drugą stronę lecimy.
Czyli musimy iść do stacji. Do, czyli do stacji musimy iść.
Tak. Do Game Station z Poppy Playtime.
Dobra. O kurde.
Będzie Mommy Long Legs.
Ej, powiedz wyrewolwerowany rewolwerowiec.
Rew zre wyrewolwerowany rewolwerowiec. Easy.
A powiedz stół z powyłamywanymi...
Stół z powłamywanymi nogami.
Nie, bo mówi się stół bez nóg.
<laughs>
Ej! Czy powiedzieć ci żart?
Jaki?
Strzelała baba, trawa się trzymała. Trawa się urwała, baba, baba się obsrała.
Fajne te twoje żarty.
<laughs> Super.
Przynajmniej na poziomie.
A wiesz, jak się nazywają osy, które cheatują?
Jak?
Cheatosy.
<laughs>
<laughs>
Mm. Ja robię...
O.
Ja robię tego. Yy, nie wiem, co robię.
Robimy speedrun Minecrafta jak Dream. Mm-hmm. Co mamy tu robić?
Tak to robi ekipa.
Ej, to jest najdłuższy poziom. Ej, to jest chyba najdłuższy poziom, jaki graliśmy w tej grze.
Najdłuższy, bo jest najdłuższy dosłownie. Dobra, biegnij, biegnij.
No tak.
Bez zatrzymywania, nie ma ociągania.
A dlaczego my mamy nieskończoność staminy?
Musisz przebiec dziesięć kilometrów musisz przebiec.
To chyba w jajach.
Już się zm- zmęczyłem się naciskając ten przycisk.
O, bo ta, bo... O.
Latarka nie potrzebuję. Dobra, dawaj, dawaj.
Boję się, boję się.
Dawaj, dawaj, dawaj. Biegnij, biegnij.
A!
U, u, rura.
Jezu, jak się przestraszyłem!
Rura, stara rura, pękła. Dawaj, ja mogę pierwszy.
Stara to.
Oj, goni nas, goni nas, uciekaj.
O nie, o nie. Mama, mogę dziś umierać? Goni nas?
Tak, na pewno, bo słyszę, słyszę go bardzo dobrze. Tutaj, przejście!
Nie.